Witajcie, tutaj WENTUSpl. Dziś chciałbym wam pokazać Fable Zapomniane Opowieści. Jestem w momencie tworzenia nowego profilu. No, tutaj jest zapisane, jak widzicie, Fable. Fable to dość stara gra, ale według mnie ma ciekawą fabułę, więc sobie ją pogram. Tu jest ten główny bohater. I budzi nasz ojciec, bo nasza siostra ma dzisiaj urodziny. Mamy kupić jej prezent. No, więc może bardziej powiem coś o sterowaniu. Sterujemy myszką, kamerą. Chodzimy w WSAD albo strzałkami, zależnie jak sobie ustawiliśmy. Ja sobie muszę tylko to zmienić. Tak. E. O. O nie, nie zmieniłem. O. I teraz, że postacie zaznaczone tak na zielono. Możemy z nim porozmawiać, bo mają coś ciekawego. Fioletowo nic. Na mapie też mamy zaznaczone te jakby można powiedzieć ciekawe postacie, a świecące na żółto to są misje. To porozmawiamy z tą dziewczynką. Chodź. No. Więc mamy znaleźć misia. Bo mamy tych 3 sztuk złotych. Jak na razie widzicie, spłukanie 0. Jedziemy do następnego. Ona chce, byśmy znaleźli jej męża. Jej mąż znajduje się tu za tym domem. Tu gdybyśmy nakliknęli lewym przyciskiem, czyli tak, byśmy popełnili zły uczynek, kiedy byśmy chcieli iść na złego. Tu, jak zaczynam to powiedzieć, może być albo złym, albo dobrym. Ja idę na dobrego, więc nie przyjmuję od niego łapówki w wysokości jednej złotej monety i rozmawiam z nią. No i tutaj zrobiliśmy dobry uczynek. Plus 2 dla dobra mamy. No to jak idziemy tu. Bardzo prosta misja. Łatwiejsza jest do zrobienia, żeby być dobrymi, niżeli złymi.
Z tego względu, że jeżeli chcemy być dobrymi, musimy tylko tu stać, możemy w tym czasie sobie wypić herbatę albo coś w tym stylu. A kiedy chcemy być złymi, musimy albo stąd pójść, co jest najmniej opłacalną wersją, albo po prostu zniszczyć skrzynię, tutaj te beczki. Jak widzicie, znajdujące się tu. Tu. I tu. No i te beczki nam pozwalają no, tam zdobyć jedną sztukę złota, jakieś tam dodatkowe rzeczy. Ogólnie bardziej opłacalną wersją jest bycie złym, ale ja pójdę na dobro. Będę się trzymał tej. Dobra. No i dostaliśmy następne dwa punkty na dobro. I mamy już dwa dobre uczynki, bo potrzebujemy trzech. Ja tam pokażę wam, jak zrobić wszystkie, bo ten jeden tak na serio będzie zbyt prosty. No i tutaj mamy następną szansę. Możemy być albo złymi, albo dobrymi. No, jeżeli mu pomożemy, to jeżeli z nim porozmawiamy i zaatakujemy go, będziemy dobrymi. Jeżeli z nim porozmawiamy i zaatakujemy go, będziemy złymi. Znaczy ja rozmawiam z nim. Mamy go zaatakować. Jeszcze z nim porozmawiam. On tam nie chce, żebyśmy się bawili, on się bawił z jego siostrą. No, ale ja chcemy zaatakować, możemy zdecydować, do którego chcemy dołączyć. Ja wybieram dobro, więc zaatakuję go. Klikam spację, z tym jest zaznaczone na czerwono i 4 razy trzeba uderzyć. No. No. I tak on nam daje Rosie. To jest miś, którego tamta szukała. Więc tak na serio ten jeden uczynek możemy zrobić tylko wracając i z nią rozmawiając. No. W tym momencie dostaliśmy 4 dobre uczynki, więc zasłużyliśmy na 4 sztuki złota. Mamy jedną sztukę złota więcej niż więcej. Jeszcze. Dobra, no i dostaliśmy, mamy 4 sztuki złota. I mamy biec tutaj do handlarza. No widzicie, straciliśmy 3 sztuki złota i teraz biegniemy do swojej siostry, do naszej siostry. No. Ona znajduje się mniej więcej tu. Jak widzicie na mapie.
Czekoladki, tak. To musimy to zrobić. No i teraz mamy wracać. I nagle coś tam mama nas zatrzymuje. I bandyci. O, straszne. Zabili człowieka na naszych oczach. No nie będę wam tego pokazywał. Tutaj będzie, że siostra z matką nie powiedziały, gdzie jesteście. Gdzie jesteśmy. I dzięki temu przeżyliśmy. Cała wioska została zabita przez bandytów. Więc biegniemy dalej do misji. No i tu mamy następny przerywnik ekranowy, gdzie widzimy umarłego ojca i nas ratuje taki mag Mazę. W tym momencie właśnie tu widzimy, jak ten bohater wymiotuje. Wyłączę to, bo to jest nieprzyjemne, zwłaszcza że ja dopiero co jadłem obiad. Tu wchodzimy do gildii bohaterów. No i my z tą dziewczyną dzielimy pokój. No, więc teraz pierwsze co robimy, idziemy. Pokażę wam, jakby może zrobić dodatkowe misje. One nie są może trudne, ani nie jest takie skomplikowane. No ale opłaca się je na początek wziąć. Rozmawiamy z nim. Mamy 50 sekund na to, żeby dobiec do zielonej kropki. O, chyba nie zdążę. Ale tak czy siak będziecie wiedzieli, o co chodzi. Tu musieliśmy dobiec i teraz wracać mamy. Gdybym miał moje magię. Na moim drugim profilu idę pod maga takiego. Z mocami, z umiejętnościami trochę wojownika, to bym tylko się teleportował tak szybko i by było. O, jest! Zdążyłem jednak. Dostaliśmy 25 golda. Jak mówiłem na początek, to się wystarczy. No, teraz następną misję, jaką możemy zrobić, to pozbierać te jabłka. Tu leżą. 4 jabłka wystarczą.
No, więc jak mamy pozbierane jabłka, idziemy tu. I on nam każe znaleźć 4 jabłka. No i teraz dajemy je. No i mamy misję. Dostaliśmy placek jagodowy. To jest na początek bardzo dobra rzecz, bo nas mocno leczy. No. Teraz ostatnia z dodatkowych misji, to tak na serio bardziej moment informacyjny. No i tutaj jest ten mag, to jest mag ze starych czasów, bardzo stary. No i on tam chce swoją, no. Jak widzicie, on jest już taki stary i tam od tych misji wszystkich, że jego ciało zostało już jest jak jakiegoś kościotrupy, mumii. Nie ma nosa, jak widzicie. Szczęka musi podtrzymywać. Oczywiście wielki mag zauważył nasze te... I coś było tam poinformowane tam o tym, że to wielki mag był za swoich czasów, ale że teraz to już jego te wszystkie działania pewnie będą no już staroświeckie, jak na te, w których już on żyje nasz bohater. No więc tutaj mamy teraz kliknąć spację lub normalnie tak uderzyć 7 razy. No bardzo proste. I tu dostajemy nasz kij, potężny, niepokonany kij. Nikt nie ma takiego kija jak my. Dzięki temu kijowi będziemy przechodzić całą grę. I 7 razy musimy uderzyć. Widzicie, jak się boi? Ucieka przed naszym kijem. No i teraz mamy zebrać expa, który dostaliśmy za zabicie tej kukły. No. Więc została nam ostatnia misja w dzieciństwie, tak można powiedzieć. No, bo tutaj mamy prologi różnorodne. Ogólnie można by powiedzieć, że jest jeden prolog, drugi, trzy. Trzy prologi jakby są. To w wiosce. To można powiedzieć, że to jest takie wprowadzanie do fabuły i do późniejszych misji. Tu gdzie jesteśmy, to dzieciństwo w tym.
Skąd się tu już pewnie wzięliśmy też. I potem jest, jak jesteśmy nastolatkami, potem normalne. Tak. No, a teraz musimy zabić żuki, których żaden inny bohater by się nie podjął, bo są zbyt straszne, żeby jakikolwiek inny sobie dał radę. My mamy nasz super kij i damy radę. Nikt inny nie. No. Więc wracamy. Nasz super kij nam posłużył do wykonania misji. No, bo na jedynce mogę sprawdzić sobie, ile mam złota. Choć nie wyskoczyło. No więc to mamy filmik. I on nas zamówi, czy chcemy zostawić ze sobą dzieciństwo i rozpocząć trening praktykanta. Ja już wszystkie misje wykonałem z dzieciństwa, więc tak, chcę. No i tu będzie, że gildia stała się jego nowym domem. Tu jest ona, oczywiście nic się nie zmieniła. My, jak widzicie, bardzo już nie jesteśmy takimi dziećmi. To może ja na tym skończę, żeby po prostu filmików za długich nie robić. I rozpocznę stąd. No. To do usłyszenia.